Nowe taryfy za wodę i ścieki dla Polic. Mieszkańcy odwiedzili groby bliskich. Małe i duże morsy rozpoczęły nowy sezon. Piotr Szkocki, witam Państwa i zapraszam na Teletydzień. Wody Polskie zatwierdziły nową taryfę na dostawę wody i odbiór ścieków dla Polic. Stawki obowiązują od pierwszego listopada. Przypomnijmy, że nowe władze odwołały się od decyzji Wód Polskich, które w czerwcu zatwierdziły horrendalne podwyżki zaproponowane dla Polic przez poprzedni zarząd Z W I K. Stary wniosek udało się unieważnić, jednak od początku było wiadomo, że mieszkańców przed całkowitym wzrostem cen nie da się uchronić. Wniosek, który został zablokowany, zakładał podwyżki rzędu sześćdziesiąt procent za wodę i trzydzieści siedem procent za ścieki. Obecnie obowiązujące stawki to cztery złote i jeden grosz za metr sześcienny wody oraz dziesięć złotych i dwa grosze za metr sześcienny odprowadzanych ścieków przy abonamencie w wysokości dwanaście złotych dwadzieścia cztery grosze za dwa miesiące. Od pierwszego listopada cena metra sześciennego wody wynosi pięć złotych trzydzieści osiem groszy, co daje wzrost o ponad trzydzieści cztery procent, natomiast ścieków jedenaście złotych pięćdziesiąt osiem groszy, czyli skok o prawie szesnaście procent. W efekcie od listopada za wodę i ścieki zapłacimy więcej o dwadzieścia, a nawet trzydzieści procent. Wzrost będzie zależał od zużycia wody oraz od tego, czy mieszkamy w budynku jedno- czy wielorodzinnym. Średnio rachunki wzrosną o jedną czwartą. Ponadto podwyżki przewidziane są w każdym roku obowiązywania nowej taryfy. Wszystkich Świętych to dzień zadumy i modlitwy. To również czas refleksji nad istotą życia, nad śmiercią i tym, co czeka nas po drugiej stronie. Od pierwszego listopada Policzanie odwiedzili groby bliskich. To wyjątkowy czas, gdy wspominamy zmarłych oraz czcimy świętych Kościoła katolickiego. Tego dnia ludzie odwiedzają cmentarze, groby bliskich, zapalają znicze i modlą się za ich dusze. Wszędzie widać udekorowane groby symbolizujące pamięć i szacunek oraz światło zniczy, będące wyrazem wiary i nadziei życia wiecznego. Atmosfera na cmentarzach jest tego dnia szczególna. Ludzie mijają się pogrążeni w zadumie, odwiedzają także inne groby, spotykają się z rodziną, ze znajomymi i wspominają. Przed południem osoby odwiedzające nekropolię mogły uczestniczyć w modlitwie wypominkowej za parafian, którzy odeszli w tym roku. Następnie odbyła się Eucharystia i procesja alejami cmentarza z modlitwą za zmarłych.
Bóg w swoim miłosierdziu Ma moc zmieniać życie człowieka. Oczywiście nie robi tego na siłę, nikogo do tego nie zmusza, ale jeśli ty uwierzysz w tą miłość Boga, jaką Bóg ma do ciebie, takiego jakim jesteś dzisiaj, jeśli uwierzysz w tą miłość, poprosisz Boga, żeby Bóg wchodził w twoją rzeczywistość, taką jaka jest, to możesz doświadczyć Jego mocy, mocy Jego miłości.
Odwiedzając groby, podtrzymujemy więzi ze zmarłymi i okazujemy im szacunek. Nierzadko zastanawiamy się, jak żyć, by pamiętano o nas. pierwszego listopada skupiamy się na świętych i zbawionych duszach, zaś drugiego w dzień zaduszny modlimy się za wszystkie dusze, szczególnie te, które oczekują na zbawienie w czyśćcu. Pamięć o zmarłych towarzyszy ludziom na całym świecie, niezależnie od wiary i światopoglądu. W każdej postaci utrata bliskich nam osób powoduje pustkę, którą wypełniamy, odwiedzając groby i zapalając znicze. Na dłuższą relację z tegorocznego Dnia Wszystkich Świętych zapraszamy po bloku informacyjnym. Morsy, małe i duże, zainaugurowały sezon. Wcześniej wspólnymi siłami zebrali blisko sto kilogramów odpadów. Pod koniec października Szczecińsko-Policki Klub Morsy imienia Zbyszka Ulatowskiego oficjalnie zainaugurował sezon zimowych kąpieli. Impreza miała wymiar integracyjny i prozdrowotny, ale też proekologiczny. W tym roku uczestnikami była młodzież ze Szczecińskiego Szkolnego Klubu Morsów S P osiem. W sumie blisko dwustuosobowa grupa przez ponad cztery godziny sprzątała linię brzegową Jeziora Głębokie. Akcja zakończyła się pomyślnie z wynikiem blisko stu kilogramów zebranych odpadów. Jej zwieńczeniem była zimna, orzeźwiająca kąpiel. Młode morsy pokazały, że jest to sport dla każdego. W zimowej kąpieli wzięli udział również ich rodzice, dziadkowie, a także amatorzy tej dyscypliny z innych zachodniopomorskich klubów.
Kąpią się z nami dzisiaj y, uczniowie szkoły podstawowej numer osiem. Jest ich blisko setka. Y, Wszystkich gości, trzysta osób y, udało nam się ugościć. Y, Zapraszamy także y, mieszkańców Polic do wspólnych kąpieli nad Jeziorem Głębokie w tym sezonie.
Część osób po raz pierwszy doświadczyła zimowych kąpieli. Pomimo pewnych obaw przełamali lęk i dołączyli do licznej rodziny szczecińsko-polickich morsów. Doświadczone morsy twierdzą, że kto się raz odważy, zostaje z nimi na lata. Tak było w przypadku pani Kamili, która robi to od osiemnastu lat. Jak podkreśla, oprócz korzyści prozdrowotnych członkowie mają możliwość doświadczenia przygód, bo plany klubu na bieżący sezon są ambitne.
W planach oczywiście na nowy sezon mamy wyjazd do Islandii, E, Na przekąpanie się, zobaczenie, jak tam ta woda w cudzysłowie smakuje. Mamy również wyjazdy do Świnoujścia, do Kołobrzegu, no cykliczne jak zawsze. Także jeżeli ktoś by miał ochotę, serdecznie zapraszam do klubu. Akurat y, wspaniała jest pogoda, żeby zacząć y, a nuż widelec i zostać tak jak ja osiemnaście lat.
Eksperci nie mają wątpliwości, że morsowanie wzmacnia odporność, hartuje, poprawia krążenie i zmniejsza podatność na infekcje. Poza tym łagodzi stany zapalne i dolegliwości bólowe, a przy okazji rozładowuje stres i poprawia samopoczucie, między innymi za sprawą uwalniających się podczas zimnych kąpieli endorfin. Po wzmacniającej kąpieli na uczestników czekał ciepły posiłek. Kiełbaski z grilla smakowały tego dnia wyjątkowo, a zajadali się nawet ci, którzy na co dzień za nimi nie przepadają. Impreza odbyła się przy wsparciu marszałka województwa zachodniopomorskiego w ramach programu Społecznik. Są jak rodzina, dzielą sukcesy, razem przeżywają troski i wspierają się w potrzebie. Mają piękną tradycję, którą pielęgnują od dawna. Raz w roku jednoczą się, by czcić pamięć o tych, którzy odeszli do lepszego świata. Mowa o członkach Polickiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, którzy co roku tuż przed Dniem Wszystkich Świętych spotykają się w swojej siedzibie, by wziąć udział w sentymentalnym wieczorze wspomnień.
Więc płomykiem jak dłonią, dłonią ciepłą i jasną pozdrawiamy tych wszystkich, których życie już zgasło.
Śmierć jest częścią życia każdego z nas, ale na co dzień trudno nam o niej mówić, a nawet myśleć, zwłaszcza jeśli dotyczy bliskiej osoby. Uczucie pustki, żal i złość są naturalną reakcją. Śmierć przypomina nam, że nie ma na świecie nic stałego, a lęk przed nią dotyczy nie tylko samego dochodzenia do niej, ale również z niepewności, co czeka nas za jej progiem.
Przyszliśmy tutaj, żeby ich powspominać, żeby uczcić pamięć o nich. Kochani, pamiętajmy o tych, którzy odeszli. Dopóki o nich pamiętamy, to oni żyją. Żyją wśród nas, w naszych myślach, w naszych sercach. Tak jak kiedyś powiedział ksiądz Twardowski, kochajmy ludzi, bo tak szybko odchodzą.
Zaprawieni w bojach i uzbrojeni w wiosła, ruszyli w pogoń za sprytnym, rudym lisem i choć w niedługim czasie trofeum zdobyli, to uspokajamy, w tej wyprawie nie ucierpiało żadne zwierzę. trzeciego listopada policcy kajakarze podjęli wyzwanie i zjawili się na stanicy wodnej przy ulicy Dębowej, by wziąć udział w imprezie turystycznej pod hasłem Pogoń za lisem, połączonej z pieczeniem ziemniaka.
Płyniemy razem, nikt nie zostaje, nikt nie wyprzedza. Na mijance wysiadacie Państwo z kajaków, pomożemy Wam wysiąść, będziemy robić wszystko, żebyście niczego nie zamoczyli i szukacie w krzakach lisa. Rudy lis, ten, który znajdzie, ma pamiątkowe zdjęcie na dowód, że to on znalazł, a nie sąsiadka.
Po krótkiej instrukcji zasad bezpieczeństwa uczestnicy rozpoczęli przygotowania do wyprawy, czemu z zarośli przyglądało się zaciekawione ptactwo.
To nie jest albinos. Białe czaple pojawiły się u nas, jest to oznaka ocieplenia klimatu.
Organizatorzy przyznają, że po stosunkowo zimnej nocy mieli obawy, czy pogoda nie pokrzyżuje im planów. Nic bardziej mylnego. Na niebie szybko pojawiło się słońce, a termometry momentami wskazywały siedemnaście stopni Celsjusza. Tego dnia do kajaków wsiadło dwanaście osób. Część wodniaków, nie ryzykując kontaktu z zimną wodą, wolało zostać na brzegu, by wspomóc bosmana i zająć się kwestiami kulinarnymi. Chwilę po godzinie jedenastej uzbrojeni w wiosła rozpoczęli pogoń za lisem. Kajakarze pod kierunkiem komandora spływu wyruszyli rzeką Łarpią w stronę Mijanki. Przyroda o tej porze roku wygląda inaczej. Możliwość obserwacji walorów późnej jesieni stanowiła wystarczający powód, aby przymknąć oko na pewne niewygody i czerpać energię z mieniącej się kolorami natury.
Są i małe wyścigi, są i małe regaty. Brawo, brawo.
Po dopłynięciu do dzikiej plaży rozpoczął się etap poszukiwania ukrytego w zaroślach rudego rzezimieszka. Nieoceniony okazał się zmysł eksploracyjny, stąd jako pierwsza na trop wpadła pani Anita, która na co dzień oprowadza wycieczki po starej fabryce. Zdjęcie z trofeum mógł natomiast zrobić sobie każdy. Zanim uczestnicy wyprawy wrócili do stanicy, gdzie czekały na nich konkursy z nagrodami oraz pieczone przysmaki, poświęcili chwilę, by podziwiać widoki, zwłaszcza że ruch statków był tego dnia wyjątkowo duży. Boleśnie przekonała się o tym jedna z par kajakarzy, po tym jak przygotowana do drogi powrotnej natknęła się na falę, która dotarła do brzegu po czasie. Przygotowani na wszelkie okoliczności okazali się organizatorzy wycieczki, którzy przemoczonej uczestniczce zapewnili transport lądowy. Kolejna impreza stowarzyszenia, czyli rajd pieszy od Głębokiego do wieży Quistorpa, odbędzie się dwudziestego trzeciego listopada. Celebrowanie świąt narodowych jest szczególnie ważne dla osób niepełnosprawnych intelektualnie, które o polskich symbolach wyrażają się z wielką dumą i szacunkiem. Uroczysty apel z okazji odzyskania niepodległości i przywrócenia polskich granic po stu dwudziestu trzech latach zaborów w stowarzyszeniu świętowany jest bardzo podniośle.
Jest to wyjątkowy czas dla wszystkich Polaków, a najbardziej dla tych, którzy walczyli o wolność swojego kraju.
Wolność. Wolność, która w mojej ocenie jest najwyższą wartością każdego człowieka. Wy Państwo jesteście wolni. My wszyscy jesteśmy dzisiaj wolni dzięki właśnie tym osobom, tym bohaterom.
ósmego listopada wspólnie z pracownikami stowarzyszenia i przedstawicielami władz samorządowych osoby niepełnosprawne intelektualnie wzięły udział w uroczystej akademii.
Z okazji święta już od kilku dni na terenie całego kompleksu rozbrzmiewały pieśni patriotyczne. W ten sposób podopieczni przygotowywali się do uroczystości.
Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Ostatni raz. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Mimo niepełnosprawności intelektualnej podopieczni rozumieją znaczenie takich słów jak patriotyzm, miłość do ojczyzny czy niepodległość.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów dokonanych przez Austrię, Prusy i Rosję.
Każdego dnia wychowawcy i terapeuci wkładają wiele wysiłku, ucząc swoich podopiecznych samodzielności, ale także pielęgnują w nich narodowe tradycje w duchu patriotyzmu i szacunku do symboli państwowych.
Witaj, Zosieńko, otwórz okienko na wschodnią stronę. Daj dla ochłody łyk zimnej wody, usta spragnione.
Trwająca w tym roku pięć dni akcja Znicz była czasem wytężonej pracy policjantów, szczególnie drogówki. Ich zadaniem było między innymi zapewnienie płynności na drogach dojazdowych do cmentarzy. Od piątku funkcjonariusze zwracali szczególną uwagę na prędkość, trzeźwość kierowców, stan techniczny pojazdów oraz sposób przewożenia dzieci. Ponadto wspólnie ze strażnikami miejskimi i pracownikami ochrony dbali o bezpieczeństwo osób odwiedzających cmentarze. Od trzydziestego pierwszego października do trzeciego listopada w całej Polsce odnotowano ponad sto sześćdziesiąt wypadków drogowych. To o sto mniej niż przed rokiem. W ich wyniku śmierć poniosło jedenaście osób, w dwa tysiące dwudziestym trzecim ofiar było dziewiętnaście. Ponad sto dziewięćdziesiąt osób zostało rannych, podczas gdy rok wcześniej było ich blisko dwieście dziewięćdziesiąt. Policjanci w całym kraju zatrzymali w tym czasie dziewięciuset trzydziestu pięciu nietrzeźwych kierujących, o osiemdziesiąt więcej niż podczas ubiegłorocznej akcji Znicz. W powiecie polickim było spokojnie, policjanci nie zanotowali żadnego wypadku drogowego, doszło do dwóch kolizji, a trzech kierowców zatrzymano na podwójnym gazie. Jest jedyną policzanką, która zaliczyła tyle startów na najważniejszych igrzyskach świata. Jolanta Majka, sześciokrotna uczestniczka paraolimpiady, została nagrodzona przez miejskich włodarzy. Burmistrz Polic Krystian Kowalewski nagrodził wioślarkę Jolantę Majkę, wielokrotną reprezentantkę Polski na Igrzyskach Paraolimpijskich.
Jesteśmy bardzo dumni, że mamy takie osoby, które mimo przeciwności losu, mimo tego, iż przez lata e, musiały zmagać się swoimi problemami, to jednak mimo wszystko znajdują sobie tyle siły, optymizmu, takiej hartu ducha, aby, aby walczyć, aby osiągać sukcesy i się tym życiem cieszyć, e, spełniać swoje marzenia, a zarazem pokazując nam, Jak należy postępować i mając to wszystko, co mamy, żebyśmy się nigdy nie poddawali, żebyśmy zawsze walczyli, żebyśmy zawsze dążyli do celu.
Swój debiutancki olimpijski start Policzanka zaliczyła prawie ćwierć wieku temu. W dwa tysiące roku w Sydney, następnie był Pekin, Londyn, Rio de Janeiro, Tokio i w tym roku Paryż. Biletem do Francji był brązowy medal wioślarskich Mistrzostw Świata w Belgradzie, który rok wcześniej wywalczyła z Michałem Gadowskim.
Niech się wiedzie, zdrówka, energii i chęci.
Dziękuję bardzo. Ja chciałam przekazać maskotkę naszą paraolimpijską, która właśnie jest z Paryża, także więc proszę bardzo.
Słodka.
Jolanta Majka jest zawodniczką klubu Start Szczecin. Jej trenerem i jednocześnie prezesem klubu jest Tomasz Kaźmierczak, który także otrzymał nagrodę, jednak nie mógł odebrać jej osobiście. Jolanta Majka to trzykrotna wicemistrzyni świata, pięciokrotna medalistka Mistrzostw Świata, dwukrotna medalistka Mistrzostw Europy i wielokrotna medalistka Pucharu Świata. Bądź widoczny na drodze. Pod takim hasłem członkowie stowarzyszenia Krok po kroku Police zachęcali Policzan, by świecili przykładem i nosili odblaski.
Proszę. Zachęcamy do noszenia dla naszego bezpieczeństwa.
Jesień nie sprzyja bezpieczeństwu pieszych, dlatego już po raz drugi Polickie Stowarzyszenie wyruszyło w miasto, by przypominać i uświadamiać pieszych, w tym seniorów, o potrzebie bycia widocznym na drodze.
Rozdajemy opaski odblaskowe przechodniom, aby byli bezpieczni na drodze, szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy szybko zapada zmrok. Prosimy bardzo, dbajcie, nasi kochani mieszkańcy Polic, o własne bezpieczeństwo.
Błąd popełniony na drodze, nieuwaga, lekkomyślność, nieprzestrzeganie przepisów ruchu drogowego dla kierowców kończą się zazwyczaj uszkodzeniem pojazdu, natomiast dla pieszego poważnymi obrażeniami ciała albo nawet śmiercią.
Na drodze i niech tu pani absolutnie nie da nikomu przejechać, tak?
O, bardzo dziękuję.
Bardzo proszę.
No tak, dziękuję bardzo.
Bezpieczeństwa życzę. Wszystkiego dobrego.
Noszenie odblasków powinno być nawykiem każdego uczestnika ruchu drogowego, nie tylko pieszych, ale również rowerzystów i motocyklistów. Dzięki temu stają się widoczni nawet z odległości trzystu metrów, a to daje kierowcy czas na reakcję i znacznie zmniejsza ryzyko wypadku. Pamiętajmy, że prawidłowo noszone odblaski powinny być umieszczone w takim miejscu, aby znalazły się w polu działania świateł pojazdu i były zauważalne dla kierujących nadjeżdżających z obu kierunków. Police po raz pierwszy gościły grupę plastyczną Koło Piątku. jedenaście pań i trzydzieści siedem prac, a każda z nich opowiada inną historię.
W Galerii Literackiej Biblioteki w Policach odbył się wernisaż malarstwa zatytułowany Wrażenia i zamyślenia autorstwa jedenastu utalentowanych kobiet. Wydarzenie przyciągnęło grono miłośników sztuki, którzy mogli podziwiać zbiór obejmujący pejzaże, portrety, martwą naturę, sceny marynistyczne, kompozycje abstrakcyjne i prace przedstawiające zwierzęta. Wszystkie emanowały kolorami i indywidualnym podejściem do tematu. W sumie zaprezentowano trzydzieści siedem prac wykonanych techniką olejną, akwarelową i akrylową.
Żadna z nas nie jest z zawodu plastykiem, że mamy właśnie różne zawody i nauczycielki, bibliotekarki, jest pani architekt, ekonomistki, ja jestem akurat inżynierem, chemikiem i tu w Policach miałam praktyki studenckie. Są dziewczyny, które pracowały też w Policach i także różne zawody, łączy nas jedno, pasja. Od dwudziestu lat spotykamy się i właśnie realizujemy swoją pasję. Zachęcamy wszystkich, żeby odnaleźli w sobie właśnie tę pasję, pasję życia, czy w czasie pracy jeszcze zawodowej, czy na emeryturze. Szukajmy tych pasji w życiu, bo to jest bardzo ważne.
Grupa Koło Piątku działa od dwa tysiące pierwszego roku, a swoje prace pokazuje publiczności od dwa tysiące piątego roku głównie w instytucjach kultury w Szczecinie i okolicach. Wystawa w Galerii Literackiej to pierwsza ekspozycja tej grupy w Policach.
Mamy nazwę trochę niecodzienną, bo koło piątku, dlatego że w każdy piątek przychodzimy do pracowni, stajemy przed sztalugami, stawiamy blejtram i malujemy nasze refleksje, nasze wrażenia. Staramy się to, co przeżywamy na co dzień, przekazać właśnie na naszych obrazach. To jest nasza dwunasta już wystawa. Bardzo się cieszymy z gościnności biblioteki, a szczególnie z niesamowitej gościnności pani Elżbiety Kasprzak.
Wystawa została zorganizowana w ramach cyklu Regionalne spotkania z ludźmi z pasją i będzie dostępna do końca listopada w godzinach otwarcia biblioteki przy ulicy Wojska Polskiego. Kończymy dzisiejsze wydanie Tele Tygodnia. Życzymy Państwu udanego, długiego weekendu. Do zobaczenia.